Cześć, witajcie, z tej strony Rolnik trzysta trzydzieści. W tym odcinku wam chcę pokazać, nie, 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 nie sadzenie ziemniaków, bo to już było. W sensie mogę wam coś powiedzieć, tu mam jeszcze dwa worki, jeden wsypałem, jeden wsypałem worek, staczek od babci, yy, kopaczka. Jak widzicie, dobry stan, nowka sztuka. I tutaj proszę bardzo, główny temat. Główny temat to jest właśnie blaszok. Blaszok z tatą zrobiliśmy. Ziemniaczki, jak widzicie, zza rogu przykryte. Może nie w całości, ale też większość jest przykryta. Ponad połowa pola jest przykryta, ponad, ponad. Jedynie tam troszkę zostało, przybliżę. Tam trochę zostało, nie wiem, z siedem rzędów, osiem nieprzykrytych. Do maja. O, jest blaszak zrobiony z blachy. Jak to, jak to sama nazwa mówi. O, oczywiście używane, tato kupił. O, ładnie się zamyka, otwiera. Proszę bardzo. No i w blaszaku co jest teraz? W blaszaku jest folia na ziemnioki, żeby je przykryć. Dobra, to jest dużo metrów, szeroka. Nawet w miarę taka. Przykrywamy, bo wcześniej, wcześniej sadziliśmy ziemniaki z tatą. Tam rower mój stoi, tu blaszak jest, wszystko jest przykręcone na, konkretnie na blachowkręty. Blachowkręty są przykręcone. Jest super zrobiona robota. Mam nadzieję, że to, jak widzicie, blachowkręty. O, blachowkręty, dużo, dużo przykręcania było, ale żeby tego wiatr nie porwał, żeby, żeby się to trzymało. O to, o to chodzi, żeby się to trzymało. Konkretnie konstrukcja ma być zrobiona podparte w razie czego, ale widzicie, że to nie dosięga nawet w razie czego, żeby to, żeby równo to stało. Tu już zgięło, bo wjeżdżałem y, traktorem naszym, to zgięło lekko blochę. Tutaj jest o, od elektryki, kurde, jak się nazywa, od paliwo i masz swój elektryczny ten, ten, wiecie o co chodzi. No, woda jest oczywiście, wiertarka. Tutaj to masakra była, tu wam powiem, że tu masakra, o, wiertło złamane. O, w pizdu. No i tak to wygląda, no. Tutaj się mieści tak. Kopaczka, yy, sadzarka do ziemniaków, traktor sam się mieści, o, jedzie. Zaraz tam podejdziemy, to nagramy jeszcze wam. Tu się tak mieści. Jeszcze co się mieści? Yy, pług, traktor wchodzi, ko, yy, sadzarka do ziemniaków, łopaty jak widać. Tutaj właśnie tato sprawdzi, zaraz wam pokażę, co to porobił, co to jest. Jak przechodzimy jeszcze, to widzimy bestię moją, Romecik. tysiąc pięćset za niego dałem, albo dwa koła, coś takiego. Zajebisty rower, pozdro. No i widzimy tutaj przyczepka, która pierwszy odcinek z dzikiem była, była pokazywana. Jak widać jest dalej. Trzyma się.
Trzyma się, przyczepka, dobrze jest. To wiadomo, zardzewiałe to, ale to tak ma być, tak ma być polska wieś, tak? Tu tu pszczoły latają, ja to żem przyszedł, żeby mnie żadna nie użarła, bo widzicie, co się dzieje. Kwitnie ja, ta wiśnia, wiśnia kwitnie i mnie zaraz, która upieprzy. Właśnie, tutaj mamy, o, haczyk, pyk, pyk, pyk. Wszystko działa. Idzie do góry. Kurwa, gdzie to? Idzie, idzie w dół. Idzie w dół. No super to działa, tu się pyk, pyk robi. Tu się odkręca, przykręca bliżej, niżej, dalej. Tu jest zaczep, kurde mnie zaraz upieprzy. Tu jak widzicie zaczep jest, o. O kurwa. Zadupcyło się. To po prostu trzeba wpinać się, pyk, pyk, kurde i wchodzi samo, kurde. Samo wchodzi. Tutaj jeszcze mamy te yy, yy, glebogryzarka do dzika, okopywaczka do dzika, do ziemniaków. I jeszcze jest pół u góry. Tu jeszcze stare rzeczy po koniach, bo już koni nie ma, ale stajnia jak widać jest. Jest stajnia, jest stajnia, wujek sobie ogrodził, swoje zrobił. Tutaj o widać. Ziemia dzisiaj była robiona. Meszka spieprzaj. Dobra. Tu jest jeszcze część od traktora, bo ta, ta, to tacie się zgięło. Lekko, nie wiem czy widać, czy nie widać, ale zgięło. Idziemy do taty, zobaczyć jak to się dzieje. Co się tam dzieje? No, witajcie z powrotem, jestem. Tato, kończymy już tutaj, o. Patrzcie jaki piaseczek, kurde. Jest piękna sprawa. To tato chyba przejeżdżał po cztery razy, żeby tak doprowadzić do takiego stanu. Bo to takie twarde, że to widzicie, to konie po tym chodziły. Do gliny tyle, że... A kamieni ile? No, no właśnie mówię o tym, o tym, o tym, kurwa. Nie, no to kamieni to jest pierony, wpierony kamień. Tu jest wpierony kamieni, zaraz wam pokażę. Kurde, kolejny. Nie, tu ziemia jest. Tu macie, to jest właśnie efekt nieuprawianego pola. I nic tu się praktycznie w ogóle przy... nic nie robiło, te kamienie trzeba usuwać. Tato jedzie, jak widzicie, o, pięknie jedzie. Majster. Jedzie Lux. Lux jedzie, kamienie. Kamieni, o. Kamieni, kurwa, tyle że tych kamieni. Kamieni, w cholerę. W cholerę tych kamieni jest, jak widzicie, i tu nie jest takie piękne za pole, pole to nie jest takie piękne, bo kamienie przeszkadzają w rozwoju roślin. To trzeba usuwać. To trzeba usuwać kamienie.
Widzicie, chodzę, zbieram te kamienie, co się da, to zbieram. O! Proszę bardzo. O, o właśnie, to jest właśnie, to jest właśnie efekt kamienia. Kamień. <laughs> Kolejnego mamy. Jest pole u babci. No. Kolejny. Kolejny kamyczek. Kolejne kamyczki, no. No i widzicie, trochę humorzyście. Hu- na, pod humor, pod humor nagrałem ten odcinek tak naprawdę. Zbieram te kamienie ile się da. Trochę się tato podrze, coś tam, ale się nic nie dzieje. Czasem, że źle, że zostaw, zostaw, a tak to jest gitara. Tyle w tym odcinku. Jeszcze jak będziemy coś siać, sadzić ziemniaki, to nagram kawałeczek. Cześć, witaj, cześć, żegnajcie. Miłego dnia życzę, do widzenia. Cześć, z tej strony Rolnik trzysta trzydzieści. Tyle zasadzone ziemniaki jeszcze są. Tyle zasadzonych ziemniaków mamy, o. Na razie tyle, jeszcze tam góra. Pięknie. Kurwa. O, kurwa, palca wziąłem. O, kurwa. No i cyk. No i zostało nam niestety jeszcze, jeszcze nam worek został ziemniaków i właśnie opróżniamy maszynę, bo zasadziliśmy dużo już i to będzie do zjedzenia albo do sprzedania sąsiadowi. Do widzenia, cześć, żegnajcie. Do następnego odcinka.